Witam Was w kolejnym vlogu, filmie, tym razem z głowy. Uprawiamy sobie podziemniaki. Nie to, że dzisiaj będę sadził, ale ogólnie maszyna, która się prezentuje tak, daje radę na powiedzmy te 17 cm, nie? Czasami jak jest, kurczę, dobrze spulchniona gleba, potrafi się przypchać na wale, ale to albo kamień gdzieś się tam ładuje, albo coś w tym stylu. Ale tak to idzie. Ładnie idzie. Dobra, przejedziemy się kawałek, to się zmierzy. Czy nie robię sobie żartów? Power. <clears throat> Power zgrzyt. Tak sobie latam 1500 obrotów i tak czwórką, o, że tak powiem. Wybierzmy sobie któryś ząb. No, powiedzmy tu, o, ten środkowy. Jakiś kamień.
Widać, nie widać? No 17 centów. A jak nie, to jeszcze można zrobić go tak. Już dalej nie wykopę. Widać, nie widać? No, do tego to zdejmujemy. No. No bo są takie 17, 18 cm. Jest tak uprawiane. <clears throat> Nie no, mięciutko się zrobiło pod nogami. I tak będzie jeszcze raz uprawiane, no bo żeby mi sadzarka nie tonęła. No wiem, że to 20 razy jeżdżone, ale to powiem wam, że jak się dobrze uprawi pod ziemniaki, to one się potem wdzięczne są. Tu ogólnie było <clears throat> bezorkowo jest i to było tak na jesieni poplon był stalerzowany, potem na wiosnę poszła znowu talerzówka. Ostatnio jak siałem groch, to już też tak na wariata po nocy, no to tutaj tata wziął jumzem delikatnie uprawił. No i teraz właśnie rwę trochę to głębiej. Oczywiście poszły tam nawozy te fosfor, potas. No tu właśnie widać ślady, jak zawracałem. On mi się przypchał. No niestety dobry jest, jak ma płytko uprawiać na przykład, ale czasami trzeba je głęboko.
Naprawdę się <laughs> zęby dostają dobrze w pędzel. No ale od tego chyba są, nie? Nie mam za bardzo tematu do opowiadania, no bo kultywator jak kultywator. Tylko najlepszy, żeby był na wąskiej łapie. A ciągnik jak ciągnik.
No, nie będę was zanudzał. Każdy wie, jak się ten <laughs> uprawia, nie? Pod ziemniaki.